Dzień dobry widzowie, wiem, że bardzo długo nie było odcinka ze Star Stable, ale naprawdę mm, jakby nie miałam czasu, bo więcej shortsów nagrywam. Oczywiście po prostu dzisiaj tak wyjątkowo nagrywam odcinek ze Star Stable, bo nie wiem, czy wam się podoba ta seria. Trzy odcinki, to będzie trzeci odcinek oczywiście. Nie wiem, czy chcecie. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Star Stable, czy nie, jak nagrywam. Ale sorry, że mam dopiero tylko konia wam widać, bo po prostu nie mam pojęcia, jak się na komputerze nagrywa ekranu. Nie śmiejcie się ze mnie, po prostu nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, więc możecie też napisać w komentarzach, jak włączyć nagrywanie na komputerze, bo y, ja mam komputer Asusa, jakiegoś takiego nowszego mam Asusa. Dlatego napiszcie mi w komentarzach, jak odpalić. Okej, dzisiaj zamierzam lecieć e, w chmury do tęczy i naprawić kolory. E, no bo znowu naprawiłam, tylko że się zepsuły i teraz jest dodatkowa misja, więc lecimy. Tak, chcę lecieć. Nie mogłam trafić, bo to mała myszka taka. Nie no, żartuję, duża jest. Dobra, uwaga. Powrót muzyki i śniegu. Na Jorwiku się coś nieważne. Dobra, jednak ważne, bo nie wiem, o co chodzi. Na Jorwiku się... Poczekajcie. Na Jorwiku dzieje się coś dziwnego. W środku lata pada śnieg. Mieszkańcy mówią, że słyszeli upiorną muzykę i czuli nienaturalne zimno. No dziwne, w lato... No naprawdę dziwne. E, możesz zbadać źródło tych osobliwych warunków pogodowych. No jasne, że mogę. Tylko... Poczekajcie. Mapa. I muszę wyjść teraz na Jorvik. O kurde. Jezus. Mijam siedem na siedem, a teraz jest zero. No super po prostu. Odleciały nam te kolory w kosmos. Kolory, sorry. Ej, rzeczywiście pada <laughs> śnieg, a wcześniej nie padał. Ale zimno. Dobra, ubiorę lepiej kutawkę moją, bo jest zimno. Co tu się dzieje? Dobra, lecimy do kółka, które mamy na mapie. My jesteśmy tu. Widzicie, tutaj mamy takie kółko. Nie widzicie tego, ale tu jest takie... Przybli- o, sorry. <laughs> Przybliżę trochę. O, tam mamy takie kółko przed sobą. Takie ledwo co widać, ale jest. Okej. Okej, wracamy do normalności. Włączamy... Poczekajcie.
Dobra. Wyłączamy mapę i myślę, że ten odcinek będzie miał z jakieś dwadzieścia minut, bo dzisiaj poważne misje porobimy trochę. O, sorry. Dzisiaj poważne misje porobimy, dlatego myślę, że to będzie bardziej odcinek taki dłuższy trochę. Jestem coraz... Okej. Łapiemy te nutki. A tak dla jasności to mój pies w ogóle się nazywa Nutka. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. O, kolejna. Okej. Super. I tam jest kółko. Gdzie jest? O, tu. Jezu, po co ja przeskakiwałam? O, i za mną teraz dopiero. No super. Ała. Nie zdążyłam kliknąć spacji. Iś. Ledwo, ledwo. Dobra, lecimy, lecimy. Gdzie jest kolejna? Tu gdzieś. Tu jest kolejna. Znowu przybyła? Dobra, nie, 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 nie słuchajcie mnie, bo czasami gadam bez sensu po prostu. Czasami powiem do siebie, więc nie zwracajcie na to za bardzo uwagi. Jak ktoś jest taki miły, to proszę, bardzo was proszę, napiszcie w komentarzach, jak się odpala ekran, żeby nagrać ekran na ten, na YouTube'a, bo ja naprawdę nie wiem. Bo wiecie, ja jestem dzieciokiem, no to nie wiem raczej takich rzeczy. I przeskok. A nie, to jest na dole! No nie! Ała. Nie wiem, po co ja mówię ała. O, jeszcze na plaży! Dej to spokój. Gdzie? Gdzie? A tu. Dwie? Trzy? Cztery? Pięć? Ej, co to jest? Udało ci się znaleźć. Co to? Otwórz. Kaj, Katia. Co to jest? Pocze, poczekajcie. Co to jest? Dobra, ja nie, nie chcę mi się tego słuchać po prostu. Co to jest? Daj to mi spokój. Daj mi spokój, komputerze. Ej, no. Ej, kiedy to się skończy?
No w końcu. Musiałam trzy, naprawdę? Idealnie. No super. Weź się ogarnij, Weronika. Dobra. Ej! Kajta? E, sorry, Katia. Wkurzasz wszystkich, bo zaśnieżasz wszystko. Daj mi spokój. Ty naprawdę mnie wkurzasz. Patrzcie, kto tu przyżył. Przyszedł do nas. Królowa śniegu, po prostu Elza przyszła. Nie denerwuj mnie nawet. Nie dość, że dotykasz mojego komputera, co już samo w sobie jest wstrętne. Sama ty jesteś wstrętna, kurde. To po... To potem jeszcze pluga... Co? Plugawisz go muzyką Lisy Peter. Okej. Lisy? O kurde. Okropieństwo. Teraz muszę zniszczyć tę kupę złomu. Może wrzucę go do wody? Oszalałaś? Ej, Lisa to świetny muzyk. Ale... History. Twojemu komputerowi nic nie jest. Rany, po prostu daj komuś ten komputer. To mi wróg. Lisa to jej wróg. Ty jesteś moim wrogiem, kurde. Babo jedna. Dobra, E klikam. I co? Jeszcze wyścig, ta. Nie, nie będę twoich zadań wykonywać. A, sorry. Stop, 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 koniu. Stój, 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 stój. Sorry. Okej, lecimy dalej. Nic się nie stało, nic, nic. Ej, gdzie ja jadę? A tam. Jezu. Jezu. Iś. A tak w ogóle mój koń zajął w wyścigach trzecie miejsce. Bicie brawa. Na odznaka. O, dobra, w końcu ciepło. Zakładamy bluzkę na krótki. Okej, lecimy na tęczę. Mm. Jak przetrwaliście do dziewiątej minuty, to napiszcie hashtag tęcza. W komentarzach. Hashtag tęcza.
Okej. Lecimy, lecimy do balona, do balona. I... Myk, myk, myk. I tak, i lecimy. I siup, i siup, i siup, i do zadania. Um, z głową w chmurach kolejne przemyślenia Miki. Okej, z głową... Nie uwierzysz, zgubiłam swój sprzęt znowu. Ech. Mika. Dobra. Z głową w chmurach zrobione. Kolejne pomyślenie. Przemyślenie. Jezu, jak te zadania lecą. Ej, nie mam już żadnego zadanka? Smutno. Smutno. Wiecie w ogóle, że ja mam... Dobra, nie, nie przechwalam się. Ja powiem tylko, że nie przechwalam się, ale mam tego konia. Już posiadasz. Czekajcie. Czekajcie. Już posiadasz. Jest. O, sorry. Okej. Ej. Okej. Przepraszam, ale ja się po prostu nie przechwalam, tylko wam mówię, bo naprawdę on jest ładny. Mogę wam pokazać. Zresztą. Czekajcie, tepnę się. Szybko. Tak. Okej. A tak w ogóle zrobimy sobie wyścig. Um, ale... Dobra, pokażę wam szybko tego konia, bo obiecałam. Sorry, chwilowa przerwa, bo po prostu musiałam opróżnić trochę zdjęć na iPhone'ie, bo nie miałam miejsca. Dlatego teraz już wam pokażę tego konia. Wszystko się da załatwić spokojnie. Nic się nie stało. Po prostu musiałam, po prostu, po prostu musiałam, po prostu, po prostu, po prostu opróżnić miejsce na iPhone'ie. O, patrzcie. Ładny. Jakby róg jest sztuczny, więc nie wierzcie. Nie wiem, po co ja kupiłam ciemny zestaw tęczowe, tęczowy tylko, zamiast jasnego. Nie zauważyłam po prostu. Dobra, lecimy, wychodzimy, wychodzimy. I lecimy zrobić sobie. No co jest nie tak? Jezu, no trzymaj mi tego. O, dobra. I lecimy zrobić sobie wyścig. Przeskoki. Nie zawsze się uda oczywiście, bo mój koń nie ma takiego zakrętu dobrego. Hop. No, co jest?
Okej. O, jest zadanie codzienne. Trening, skok przez przeszkody. Taja. Uwaga, lecimy. I myk, i myk, i ciśniesz koniu. Ej, ale zmyłka. Okej, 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 okej. Hop. Hop. A! Zwolnij, zwolnij, przyspiesz. Hop. Ała! Za późno wyskoczyłeś. Dobra, ja za późno kliknąłem spację po prostu. I hop. I na biało-czarne. Hop. I siup, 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 siup. Hopa. I przed siebie. Oj, tu poprałam. Ech. Jak myślicie, ile razy jeszcze będę... A! Nie wytrzymam. No jeszcze mi się włączyło, kurde, ranking. Ile razy będę musiała jeszcze ten telefon opróżniać z tego miejsca? Nie wytrzymam po prostu. Już drugi raz musiałam usuwać zdjęcia i filmy, żeby tylko nagrać dla was odcinek. Spoko, nie, nie wkurzam się, po prostu ja muszę. Bo wiem, że dawno nie było odcinka ze Star Stable. Jakby co, wymyślałam mój język, mój angielski, kurde, który jest beznadziejny. Bo nie umiem gadać po angielsku. A! No i widzicie, jaki kuszun ze mnie. No kurde, jeszcze nie na tą stronę pojechał. Znaczy ja pojechałam. I... Iś. Ech. Ech. Ale ciężko. A! To bym wpadła. No co jest? Było na słupku. Albo i nie. Sama nie wiem. Dalej, dalej, jedziesz, jedziesz, jedziesz. O, prościutko, super. I myk. Okej. Zbrał trochę po... O! Aj, nie ogarniałam go. Nie ogarniałam go. Dobra, to teraz cię ogarnię. Mm, uwaga. Okej. Myk. Zbieraj poziom, zbieraj, koniku. A wy, widzowie, subskrybujcie i dawajcie łapy w górę.
O, to jest mi potrzebne. Sorry. Mm, Okej, ale nic się nie stało. Lecimy dalej. Oczywiście. Zaraz zabraknie pewnie miejsca na iPhone'ie. Uwaga! Blaze Bird od- ostatnio lubi skakać przez przeszkody i ma dużo. Okej, sorry widzowie, ale znowu musiałam opróżnić. Trzeci raz musiałam opróżnić iPhone. I tak, Blaze Bird bardzo ostatnio pewny siebie jest. Skakanie przez przeszkody. I ja myślę, że to dobrze, ale mamy trzy odpowiedzi. Przemyśl podejście nowych wyzwań, podczas których Blaze Bird się wykaże. Pamiętaj, że trening musi być zrówn... Czekajcie, zróżnicowany. Blaze Bird lubi skoki przez przeszkody, ale co du- za dużo, to niezdrowo. Pamiętaj, by pochwalić się przyjaciołom postępami swojego wierzchowca. Niech wszyscy wiedzą, że Blaze Bird to wspaniałe zwierzę. No nie wiem, ja bym wybrała drugi chyba. Dobra, wybieramy drugą odpowiedź. I super, super. Okej. Na dzisiaj tyle. Ja kończę, widzowie. Może to nie było dwadzieścia minut, no może nie wiem. Policzę to na CapCucie. Zobaczymy. Nara, cześć.
I hope it's romantic all my life. Surround.